Cześć! Jeżeli chcecie spędzić wakacje w Turcji, to ten odcinek jest na pewno dla Was. Zapraszam do hotelu Casa Fora, do obejrzenia jego wnętrz, plaży, basenów, wszystkiego tego, co Wam przyda się na wakacjach. Przypominam na samym początku o subskrypcjach. Ci unikalni widzowie, którzy oglądają tylko hotele, kliknijcie ten przycisk subskrybuj, a pomożecie mi w tym, że więcej jeszcze takich hoteli na pewno zobaczycie na moim kanale. Komentujcie, w komentarzach wpisujcie wszystkie pytania dotyczące hotelu, których nie udało Wam się znaleźć w internecie. Lajkujcie, a będziemy i Wy, i ja będziemy szczęśliwi. Jest to hotel pięciogwiazdkowy w systemie AllInclusive, położony bezpośrednio przy plaży, właściwie tak pośrednio, bo trzeba przejść tunelem pod jezdnią. Nie dzieli to właściwie nic oprócz tej jezdni, także to jest odcinek jakiś stu do stu pięćdziesięciu metrów. Położony jest dwadzieścia kilometrów od miejscowości Manavgat, dwadzieścia pięć od Side i około tam trzydziestu paru kilometrów, jeżeli chodzi o Alanię. Transfer z Antalii to jest mniej więcej dziewięćdziesiąt kilometrów niepełne i trwa, myślę, że około półtorej godziny. Hotel posiada trzysta pięćdziesiąt pokoi, jest świeżo przebudowany całkowicie w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, czyli w tym roku, ja jestem w październiku, więc jakby to powiedzieć, bierzcie uwagę to, pod uwagę to, że inne warunki są w sezonie, czyli kiedy jest overbooking, pełno ludzi, a ja jestem wtedy, kiedy po pierwsze są niższe ceny, a druga sprawa jest o wiele mniej ludzi. Hotel położony, jak powiedziałem, przy plaży, plaża piaszczysto-kamienista i e, dojście do niej takim tunelem. Wychodzicie i praktycznie zaczyna się plaża, bardzo ładna plaża. E, po lewej stronie jest aquapark, który ma zacząć działać w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Na plaży oczywiście znajduje się bar w systemie AllInclusive, który serwuje też snaki, także jak pójdziecie rano, możecie wrócić spokojnie po kolacji, bo e, tam podawane są e, no, takie snaki typu hamburgery, hot dogi, sałatki i słodycze. Na plaży, na plaży serwis bezpłatny, czyli leżaki, parasole, ręczniki bierze się w hotelu w spa. Łagodne zejście do wody. Obok też są sporty wodne, jeżeli chcecie odpłatnie skorzystać, nie wiem, czy z parasailingu, czy ze skutera wodnego, czy z innych atrakcji, to możecie po prostu wziąć kaskę i poszaleć troszeczkę. A taka właśnie jest plaża na Casa Fora. Przy hotelu Casa Fora. Piaszczysta i dzisiaj bezchmurnie i piękny zachód słońca będzie.
Ciepło, dwadzieścia siedem dwadzieścia osiem stopni. Wczoraj padało trochę, była taka burza trzy godziny, a tak to poza tym wspaniale w październiku. Za dwa dni trzydzieści stopni. Część sportowa to baseny, jeden bardzo duży basen, chyba około dziewięćset metrów kwadratowych. Do tego trzy zjeżdżalnie z basenem i jedna mała taka dla dzieci, też z takim malutkim basenikiem. Za mną, jak widzicie, mam nadzieję, są korty te-, tenisowe, s-, jest jeszcze, e, boisko do kosza na plaży, siatkówka plażowa i tych różnych animacji prowadzonych tutaj przez zespół animatorów, to i zumba, i jakieś tańce w wodzie, aquaerobik, w zależności od tego, jakie towarzystwo jest w hotelu. Wokoło basenu są oczywiście leżaki, parasole i to jest też w cenie. Pokoje standardowe to dwadzieścia pięć trzydzieści trzy metry. Ja jestem obecnie w pokoju standardowym mm, z widokiem na góry i ja Wam to naprawdę Tobie polecam, bo tutaj się wypoczywa. Ten widok nie na morze, za który trzeba dopłacić. Widok na morze zawsze trzeba w dziewięćdziesięciu pięciu procentach dopłacać w hotelach.
A tu jest cisza i spokój. Piękny, piękny naprawdę widok na te góry. I przede wszystkim cisza, bo z drugiej strony widok jest na baseny, jest też um, amfiteatr, w którym odbywają się animacje wieczorne i do tego ta droga, która łączy Alanię z Antalią i ona jest ruchliwa, więc ten hałas słychać. A tutaj, proszę bardzo, za mną piękny widok i nie ma na co narzekać. W pokoju, jak to zwykle w hotelu pięciogwiazdkowym, jest wszystko, czyli klimatyzacja, safe, lodówka e, z minibarem, tu jest tylko woda, kosmetyki, w łazience jest wanna z prysznicem, e, do tego jest suszarka, w szczególności <laughs> informacja dla pań. Formuła AllInclusive, także praktycznie rzecz biorąc wszystko macie w cenie. Jedna główna restauracja serwująca dania bufetowe kuchni śródziemnomorskiej i kuchni tureckiej. I do tego trzy restauracje à la carte. Jeżeli chcecie tam być, no to radzę wcześniej po prostu skontaktować się z recepcją tego hotelu i zapisać się na tę kolację. AllInclusive, jeżeli chodzi o napoje bezalkoholowe i alkoholowe, to ósma, druga w nocy, także no myślę, że wszyscy będą zadowoleni. Podsumowując pobyt w tym hotelu Casa Fora, to przede wszystkim zacząłbym pierwsza rzecz od położenia. No, znajduje się dwadzieścia kilometrów od Manavgat, e, jakieś tam trzydzieści parę kilometrów od Alanii. Obok tutaj właściwie nic nie ma, więc hotel raczej jest przeznaczony dla osób, które chcą wypocząć. Nie łazić na bazary, na zakupy, gdzieś tam <clears throat> obok hotelu, bo tak właściwie za mną jest, są jakieś tam dwa markety i niczego tutaj więcej nie wyczaiłem, ale dwadzieścia kilometrów do Manavgat, dwadzieścia pięć do Side, więc tu wychodzi się po prostu na drogę, łapie się tak zwanego dolmusza do Manavgat albo do Side i można spokojnie tam pojechać. Jeżeli chodzi o położenie do wypoczynku, wybierajcie te pokoje, tak mi się wydaje, bo po prostu jest cisza. Cisza i spokój, tutaj się nic nie dzieje. Można sobie spokojnie na tarasik wyjść. W pokojach są zestawy do e, parzenia kawy i herbaty, więc spokojnie rano czy wieczorkiem można sobie w ciszy posiedzieć. Ja jestem na szóstym piętrze i piękny widok. Jeżeli chodzi o e, wyżywienie, to restauracja główna naprawdę spełnia potrzeby chyba najbardziej wymagających osób. Powiem szczerze, jest to hotel pięciogwiazdkowy, ale nie luksusowy. On spełnia takie normy pięciu gwiazdek i myślę, że Stosunek jakości do ceny w zupełności to spełnia i warto tutaj właśnie przyjechać. I myślę, że nawet z dziećmi, bo są i zjeżdżalnie, i fajna plaża, i są animacje. Zespół animacy-, animacyjny naprawdę tutaj też i zumba, i aquaerobik, no dużo rzeczy się dzieje. Jest mini klub. Co więcej, dobra baza wypadowa też na wycieczki. Jeżeli chodzi o pokoje, no to mówię, no dwadzieścia pięć, trzydzieści, trzydzieści trzy metry, no to w zupełnie, w zupełności wystarczający. Czyste pokoje, panie sprzątają. Wszystko jest w pokojach. Także jeżeli chodzi o wakacje w Turcji, takie ciche, spokojne, to ten hotel jak najbardziej. Naprawdę jest tu cicho i spokojnie. Z takich dodatkowych informacji nie ma tutaj dużo ludzi rosyjskojęzycznych, dominują głównie Polacy, Niemcy, było trochę Francuzów, także raczej Europa Zachodnia i Polska. To dobra informacja. Przypominam o subskrypcjach, przypominam o komentowaniu. W komentarzach też piszcie pytania o ten hotel. Jeżeli chcecie się coś więcej dowiedzieć, postaram się odpowiedzieć. Lajkujcie, unikalni widzowie, przycisk subskrybuj. W takim razie żegnam się z Wami. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie. Cześć!